Panu prezydentowi towarzyszą pani Barbara Kamińska, małżonka Mariusza Kamińskiego oraz pani Romualda Wąsik, małżonka pana Macieja Wąsika. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jak wszyscy znakomicie wiedzą,
Okay, let's go.
Proszę Państwa, mamy w Polsce kilka kwestii, które należałoby wtłaczać w opinię publiczną. Pierwsza kwestia, bardzo ważna dla nas, dla społeczeństwa, to skazańcy. Skazany Mariusz Kamiński i skazany Maciej Wąsik. Osoby te dopuściły się przekroczenia uprawnień funkcjonariuszy publicznych i e, używając podstępu wszczęły postępowanie karne przeciwko innym osobom, niszcząc ich kariery zawodowe, polityczne, a czasami doprowadzając do tragicznych śmierci. Proszę Państwa, jak to możliwe, że w demokratycznym państwie prawa prezydent danego państwa, w tym przypadku u nas nieszczęśliwa osoba Andrzeja Dudy, w tak bestialski sposób ciemięży Polskę? Tak, proszę Państwa, ciemięży Polskę. Ten kabaret dwóch skazańców, dwóch skazańców, którzy dopuścili się pospolitych przestępstw urzędniczych, przestępstw przeciwko wymiarowi sprawiedliwości, przestępstw przeciwko dokumentom, jeśli chodzi o aferę gruntową, e, dzisiaj stali się ikoną walki o co pytam? O bezkarność, o różne jakości prawa dla wybrańców? Nie. W Polsce konstytucja powiada, że jesteśmy wszyscy różni, równi wobec prawa. Skoro więc Kamiński z Wąsikiem popełnili przestępstwa, to mają ponieść zasłużoną karę. Mają prawo skorzystać ze wszystkich przepisów przeznaczonych dla osób skazanych, w tym mają prawo skorzystać z dobrodziejstwa warunkowego przedterminowego zwolnienia. Są to ludzie pierwsi, pierwszy raz karani. Ale ta sytuacja nie może być permanentnym takim destruktorem życia publicznego i politycznego. Proszę Państwa, ta sytuacja ma bardzo poważny wydźwięk międzynarodowy i dalej osłabia pozycję Polski, a pamiętajmy, że za naszą wschodnią granicą toczy się bestialska wojna. A więc, proszę Państwa, jest to rzecz bardzo, bardzo ważna. Nie może być tak, że dwóch skazańców powoduje absolutną destabilizację sytuacji społeczno-politycznej w tak wielkim kraju jak Polska. Drugą, kochani Państwo, rzeczą jest zachowanie się tak zwanego prezydenta Polski Andrzeja Dudy co do wszystkich kwestii, z którymi usiłuje sobie radzić nowy rząd. Te różne przepychanki, te obietnice, te strachy, nalachy Podpisze, nie, nie podpisze ustawy budżetowej, skieruje do T K, nie skieruje do T K, będą przeterminowe wybory, nie będą. Proszę Państwa, to jest działanie człowieka, który musi zdawać sobie sprawę z tego, że to jego działanie jest działaniem na niekorzyść Polski i Polaków. I my wszyscy jako wyborcy, my wszyscy jako suweren powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, kim jest aktualny prezydent Polski. Bardziej kim jest osoba, która piastuje aktualnie urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, rzecz kolejna, odwołanie przez pana ministra sprawiedliwości prokuratora krajowego, który prokuratorem nie jest od dwa tysiące dziesiątego roku, bo jest co prawda prokuratorem, ale w stanie spoczynku. I teraz, proszę Państwa, grupa e, e, dobrze robiących e, Ziobrze, e, prokuratorów regionalnych, między innymi ten szaleniec z Warszawy, czy takie Ziarkiewicze, czy różne inne stworki, Janeczki, nie Janeczki, destabilizują pracę w prokuraturze. No ja chciałbym zaapelować do, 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 do władz Polski, że prokurator regionalny, czy to w Warszawie, czy to w Lublinie, który nie wykonuje poleceń służbowych prokuratora generalnego, popełnia przestępstwo z artykułu dwieście trzydziestego pierwszego paragrafu pierwszego Kodeksu Karnego i jeżeli na gorąco tego prokuratora zatrzymujemy, to nie chroni go immunitet, czyli tych ludzi można po prostu zatrzymać, postawić im, proszę Państwa, zarzuty, zawiesić na urzędzie prokuratora i wszcząć postępowanie karne, a następnie wydać zgodę na tymczasowe aresztowanie takich osób, bo no to nie może być tak w, u nas, że, że yy, umocowani w prokuraturze, w prokuraturach bandyci, bandyci od Zbigniewa Ziobro yy, sabotują legalne działanie yy, ministra sprawiedliwości, prokuratora krajowego generalnego, którym jest pan Adam Bodnar. Każdy ma prawo mieć zdanie swoje na temat pana Adama Bodnara, no ale proszę Państwa, no to jest to Urząd Ministra Sprawiedliwości, T K Ministra Sprawiedliwości, jest to Urząd Prokuratora Generalnego i tenże człowiek jako urzędnik państwowy wybrany do pełnienia tej funkcji ma prawo i obowiązek stosowania prawa i kierowania takimi właśnie instytucjami, jakie są powszechne jednostki prokuratury w Polsce. A więc zaapelujmy, proszę, do pana Bodnara, no mamy do czynienia, te sporządzenie pisma przez prokuratora tego Janeczka, czy tego wariata z prokuratury regionalnej w Warszawie, no jest po pierwsze przestępstwem poświadczenie nieprawdy w dokumencie mającym znaczenie prawne, kiedy on poleca prokuratorom okręgowym i rejonowym podporządkowywanie się starym zasadom, które utworzył Ziobro, a które nie są zasadami rangi ustawowej, i aż wreszcie prokurator, który wprost występuje przeciwko prokuratorowi generalnemu, no popełnia przestępstwo przekroczenia uprawnień. I taki, taką osobę, mimo że chronioną immunitetem, możemy zatrzymać, e, przeprowadzić czynności, a następnie wystąpić do właściwej instytucji z wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie tej osoby do odpowiedzialności karnej, postawić jej zarzuty, a, a, a aż wreszcie możemy ją aresztować. No jeżeli prokuratorzy, tak zwani prokuratorzy, bo to z prokuratorami to bydło ziobrowskie nie ma nic wspólnego, jeżeli oni tak działają, to trzeba podejmować racjonalne, prawem uzasadnione kroki. I mnie dziwi, że Polska się dalej bawi z tymi bandytami. Tych bandytów trzeba natychmiast, proszę Państwa, zatrzymać, ogłosić im postanowienie o przedstawieniu zarzutów i wyjednać zgodę na pociągnięcie ich do odpowiedzialności karnej, a nade wszystko prewencyjnie aresztować, bo oni niszczą nasz kraj. I to jest zadanie i jedynym uprawnionym w tym, w tej materii jest właśnie pan minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Szanowni Państwo, na koniec tego mojego wywodu chciałbym powiedzieć tak. Proszę zobaczyć, jak wielką krzywdę wyrządził PiS Polsce i proszę zobaczyć, jak wielką krzywdę wyrządza nadal, nie godząc się na to, by Polską rządzili ludzie, którym wyborcy dali do tego prawo w sposób konstytucją przewidziany. Zachęcam Państwa do komentowania, życzę Państwu dobrego wieczoru i pozdrawiam.